Więc witam wszystkich ponownie na moim kanale. No i dziś może troszeczkę o czołgach chińskich. No niestety War Thunder nadal nie ma, nazwijmy to, pełnego drzewka ze wszystkimi podtypami, ale przyjmijmy, że dogram kiedyś więcej tych pojazdów, a na razie poradzimy sobie z tym, co mamy, opowiemy trochę o historii powstania tych czołgów. Podstawowa rzecz. Jak sobie popatrzymy na gry typu War Thunder, World of Tanks, szczególnie World of Tanks, chińskich czołgów jest tam zatrzęsienie. Trzeba jednak pamiętać, że w World of Tanks większość tych projektów to były głównie projekty papierowe, prototypowe, niektóre są całkowicie zmyślone, na tyle, na ile nasza wiedza nam pozwala sądzić, więc, więc warto, warto mieć to na uwadze. Chiny na przykład czołgów ciężkich w zasadzie prawie nie używały, poza oczywiście konstrukcjami radzieckimi, które Chiny otrzymały od Związku Radzieckiego w ramach <laughs> bratniej pomocy. Natomiast Chiny czołgami średnimi mocne stały i te czołgi średnie to oczywiście były licencyjne lub bezlicencyjne kopie konstrukcji radzieckich głównie. A mianowicie no, zaczęto od najbardziej rozpowszechnionego czołgu średniego radzieckiego po okresie drugiej wojny światowej, czyli czołgu T pięćdziesiąt cztery. Chiny produkowały go bodajże na licencji jako typ pięćdziesiąt dziewięć lub Z T Z pięćdziesiąt dziewięć. Typ to bardziej taka terminologia zachodnia, natomiast w Chinach z chińskiego tłumaczone to oznaczenie Z T Z, no i numer. T pięćdziesiąt dziewięć, no w zasadzie jest to bez zmian, czołg T pięćdziesiąt cztery. No i produkowano taką konstrukcję. Tym niemniej decydenci chińscy doskonale zdawali sobie sprawę, że czołg ten bardzo szybko stawał się przestarzały, więc no, trzeba było coś z tym zrobić. Rozpoczęto programy rozwoju broni pancernej, czołgów średnich, chociaż nie tylko, bo i czołgów lekkich, innych wozów bojowych, ale przede wszystkim czołgów średnich. No i oczywiście najbardziej logiczną drogą rozwoju było ewolucyjne rozwijanie czołgu Z T Z pięćdziesiąt dziewięć kolejnych, do kolejnych tam wariantów. I oczywiście tutaj za dużo powiedzieć nie możemy, no bo to po prostu jest T pięćdziesiąt cztery.
Dostosowany tylko do chińskich warunków produkcyjnych. To już kolejna konstrukcja, typ sześćdziesiąt dziewięć. No tu zaczyna się robić ciekawie, bo zobaczcie, nadal jest to niejako typ pięćdziesiąt dziewięć, tak? Ale typ sześćdziesiąt dziewięć już powolutku zaczyna ewoluować. Przede wszystkim armata jest już chińska. Nie jest to licencyjna kopia armaty D dziesięć, tylko armata typ sześćdziesiąt dziewięć, będąca oczywiście nadal armatą, przepraszam, nie jest to armata gwintowana, lecz gładkolufowa, nawet widzimy. A o co chodzi? Chodzi o to, że Chińczycy <clears throat> w ramach sporu granicznego z Związkiem Radzieckim nad rzeką Ussuri zdobyli jeden czołg T sześćdziesiąt dwa. Więc zdobyli go w całości, był to wóz sprawny. No i zaczęli prowadzić badania. Armata gładkolufowa na przykład. Tutaj jeszcze z kalibru stu milimetrów, nie stu piętnastu jak w T sześćdziesiąt dwa. Eee, oczywiście także rozwiązania z zakresu S K O. Zobaczcie na przykład tutaj, że pojazd posiada dalmierz laserowy. Eee, z tym, że mm, podobnie jak w wypadku konstrukcji radzieckich, e, czy Układu Warszawskiego głównie, e, z S K O Wołna, czyli S K O Fala, tłumacząc na polski, lub S K O Kladiwo, czechosłowackie. Tutaj automatycznie dystans nie był wklepywany do pamięci S K O, tylko na wyświetlaczu wyświetlał się dystans do celu i działonowy już sobie ręcznie to wszystko ustawiał w swoim celowniku głównym, dziennym, znajdującym się tutaj w tej szczelinie. Oczywiście tutaj <clears throat> wiele się nie zmienia. Pancerz taki sam jak w T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć. Um, trosze, troszeczkę zmiany podobne, analogiczne do radzieckich T i, i Układu Warszawskiego czołgów T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć, które były modernizowane. Zastosowano zbiorniki paliwa, które jednocześnie służyły jako stelaże amunicyjne, więc powiększono zapas amunicji, także zapas zabieranego paliwa. Tutaj jednak wiele się jeszcze nie zmienia. Najwięcej zmieniło się, niepotrzebnie to wskakuje, nadal w serii Z T Z pięćdziesiąt dziewięć, także W kolejnych wariantach Z T Z sześćdziesiąt dziewięć. Na ten czas Chińczycy zrezygnowali jednak z armaty gładkolufowej na rzecz po prostu licencyjnej lub bezlicencyjnej kopii brytyjskiej armaty L siedem, jako armata oś-, typ osiemdziesiąt trzy, również kalibru sto pięć milimetrów. Tutaj pamiętajmy, że tu już mam do czynienia z latami osiemdziesiątymi. Lekka odwilż między relacjami Chińskiej Republiki Ludowej a Zachodem. No ale Chińczycy dalej sobie pracują. Zaczynają wprowadzać kolejne modyfikacje w postaci na przykład wybuchowego pancerza reaktywnego serii F Y, to był bodajże F Y jeden lub F Y dwa. No, wzmacniają wozy na różne sposoby, na przykład stosują takie ciekawe kosze transportowe na wieży, które jednocześnie służą za pancerz prętowy chroniący przed granatami od R P G. Wprowadzają także fartuchy boczne, natomiast te fartuchy boczne one nie są zbyt grube, one mają tylko trzy milimetry grubości, to jest akurat faktyczna grubość. One są wykonane albo z wzmacnianej gumy lub ewentualnie z metalowych blach. W środku oczywiście czołgu no, niewiele się zmienia nadal. To jest nadal dobry, stary typ pięćdziesiąt dziewięć. Tyle tylko, że zmodernizowany o zastosowanie pancerza reaktywnego. Tego typu modyfikacje przy-, przewalały się zarówno pomiędzy wozami typ pięćdziesiąt dziewięć, jak i typ sześćdziesiąt dziewięć. Wozy te zaczęły też ewoluować. Było dużo prototypów, polecam poszukać fotografię, da się to jeszcze znaleźć w internecie. Różnych prototypowych konstrukcji, gdzie testowano na przykład koncepcję spawanej wieży, spawanej wieży z modułowym pancerzem specjalnym lub przestrzennym, tego do końca nie wiemy, <laughs> a ja chińskiego nie znam, więc źródła chińskie no, są dosyć problematyczne, więc źródła in-, w innych językach są dosyć ubogie. Natomiast tak to właśnie wyglądało. <clears throat> Warto też zwrócić uwagę, że i na wieży pokrycie pancerzem reaktywnym jest no, stosunkowo szczelne. Tak pokrycie pancerzem reaktywnym kadłuba jest no, nie za dobre. Widać, że tutaj dość duże odsłonięte powierzchnie, więc ta osłona była taka sobie. No, myślę, że to na tyle można powiedzieć na temat tych konstrukcji. Natomiast najbardziej interesuje nas już okres końcówki lat osiemdziesiątych, początku dziewięćdziesiątych, kiedy to Chińczycy, rozwijając swoje różne prototypy, wprowadzili swój pierwszy, nazwijmy to relatywnie nowoczesny czołg, czyli Z T Z dziewięćdziesiąt sześć lub typ dziewięćdziesiąt sześć. Był to też jeden z pierwszych chińskich czołgów wyposażonych w pancerz specjalny oraz automat ładowania. Chiny Jakimś sposobem, prawdopodobnie od któregoś państwa Bliskiego Wschodu zakupiły, pozyskały w inny sposób czołg T siedemdziesiąt dwa, prawdopodobnie T siedemdziesiąt dwa M lub T siedemdziesiąt dwa M jeden. No i zaczęli wykorzystywać pewne rozwiązania z tego czołgu. W Z T Z dziewięćdziesiąt sześć, późniejszym Z T Z dziewięćdziesiąt dziewięć do jeszcze większego stopnia. Natomiast Z T Z dziewięćdziesiąt sześć trzeba pamiętać o jednej rzeczy. On bezpośrednio wywodzi się z Z T Z pięćdziesiąt dziewięć, to znaczy wywodzi się z tej linii rozwojowej. Można powiedzieć, że jest to <laughs> w pewien, w pewien sposób szczyt ewolucji czołgu T pięćdziesiąt cztery. Jak możemy zaobserwować, stanowisko kierowcy znajduje się dokładnie po tej samej stronie co T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć, T sześćdziesiąt dwa, no i w chińskich klonach. Tak to właśnie wygląda. Um, no i właśnie, wieża jest spawana. I teraz taka ciekawostka, ona ma tylną niszę, ta wieża, ale ta tylna nisza nie mieści amunicji, za wyjątkiem jednego pocisku. No, może trochę więcej, ale trzeba pamiętać, że pojazd posiada automat ładowania. Jest to automat ładowania wzorowany na automatach ładowania typu A Z, znanych z czołgów T siedemdziesiąt dwa, T dziewięćdziesiąt. Mieści dwadzieścia dwa naboje. Pozostała część amunicji składowana jest w kadłubie. No i jeden pocisk podkalibrowy w tym wypadku w tylnej niszy wieży. To tylna nisza wieży w zasadzie mieści elektronikę głównie. Z przodu znajdują się zbiorniki paliwa. No i oczywiście przednia górna płyta kadłuba chroniona pancerzem specjalnym. No i przód wieży również chroniony pancerzem specjalnym. O dość specyficznej konstrukcji, bowiem moduły, nie, moduły NERA, to, to wiemy akurat, bo Pakistańczycy, którzy kupują chińskie czołgi, produkują na licencji. Te czołgi mają zbliżone opancerzenie do czołgów używanych przez chińską Armię Ludowo-Wyzwoleńczą. No, wygląda to mniej więcej tak, że te pakiety NERA są ustawione właśnie w ten sposób. To zwiększa efektywność pojedynczego pakietu NERA, natomiast powoduje, że na drodze pocisku stoi stosunkowo nieduża ilość tych pakietów. Zresztą same moduły pancerza, jak widać, one nie są zbyt grube w tym wariancie czołgu. W późniejszych wariantach, czyli Z T Z dziewięćdziesiąt sześć A, moduły zostały pogrubione nieco, dodano też wybuchowy pancerz reaktywny F Y cztery. Pancerz reaktywny F Y cztery to jest prawdopodobnie kopia chińska radzieckiego pancerza reaktywnego Kontakt pięć. Istotną różnicą czołgów chińskich tego pokolenia w porównaniu do czołgów radzieckich jest to, że one nie posiadają reflektora podczerwieni. One posiadają jedynie pasywne nocne przyrządy obserwacyjno-celownicze. W późniejszym okresie, w latach, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, w latach dwutysięcznych, szczególnie w wozach Z T Z pięćdziesiąt, przepraszam, Z T Z dziewięćdziesiąt dziewięć, no i też w modernizowanej dziewięćdziesiąt sześć dodano termowizory. <clears throat> W tym wypadku armata gładkolufowa typ osiemdziesiąt osiem C, sto dwadzieścia pięć milimetrów. No, można powiedzieć, że to jest mm, kopia armaty dwa czterdzieści sześć czołgów T siedemdziesiąt dwa. W późniejszym okresie Chińczycy dalej rozwijali tą armatę, stworzyli armatę Z P T dziewięćdziesiąt osiem, które stosowano na czołgach modernizowanych, czyli typ dziewięćdziesiąt sześć A, typ dziewięćdziesiąt sześć B oraz typ dziewięćdziesiąt dziewięć i typ dziewięćdziesiąt dziewięć A. <clears throat> Cóż jeszcze można powiedzieć o tej maszynie? To, czołgi typ dziewięćdziesiąt sześć projektowane były jako czołgi dosyć proste. Stąd też nie posiadają one panoramicznego przyrządu obserwacyjno-celowniczego dowódcy, a jedynie kopułkę obserwacyjną, która się obraca. Ona jest wzorowana na tych sto siedemdziesiąt dwa, działa bardzo podobnie. Dopiero w wozach typ dziewięćdziesiąt dziewięć zastosowano panoramiczny przyrząd obserwacyjno-celowniczy dowódcy. Natomiast wszystkie chińskie czołgi nie posiadają zdalnie sterowanych modułów uzbrojenia. Zamiast tego prosta obrotnica z manualnie sterowanym karabinem maszynowym przez dowódcę. Jeżeli chodzi o czołgi typ dziewięćdziesiąt sześć, to ich jednostki napędowe, ogólnie przedział napędowy wzorowany jest głównie na dalszej linii rozwojowej czołgów T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć i T sześćdziesiąt dwa. Oczywiście do pewnego stopnia modernizowane są z wykorzystaniem wiedzy zdobytej przy pozyskaniu czołgu T siedemdziesiąt dwa. Inaczej się sprawa ma w wypadku czołgów typ dziewięćdziesiąt dziewięć. Tam jednostka napędowa to kopia niemieckiego M T U. Dlatego też czołg jest dużo dłuższy. Jeżeli porównamy na przykład typ dziewięćdziesiąt dziewięć z T siedemdziesiąt dwa, to typ dziewięćdziesiąt dziewięć jest widocznie dłuższy ze względu na niemiecką jednostkę napędową tworzącą power pack. Natomiast co ciekawe, czołg typ dziewięćdziesiąt dziewięć A jest już bardziej zwarty, bo tam inną jednostkę napędową zastosowano, bodajże chyba już opracowaną w Chinach.
Co jeszcze można powiedzieć o tych konstrukcjach? Ich opancerzenie w tych nowszych wariantów porównywalne z czołgami T siedemdziesiąt dwa B, może z T osiemdziesiąt U, U D. Natomiast no, nie można wierzyć w chińską propagandę, że, że one mają nie wiadomo jakie opancerzenie, to jest nieprawda akurat. Tak samo z siłą ognia. Siła ognia jest porównywalna z maszynami radzieckimi. Bodajże obecnie najnowszy pocisk podkalibrowy, jaki Chińczycy zaprezentowali, kalibru sto dwadzieścia pięć milimetrów, bodajże on się nazywa chyba D T M sto dwadzieścia pięć. On penetruje około sześćset milimetrów jednorodnego pancerza stalowego na dystansie dwóch tysięcy metrów. Czyli taki średniak porównywalny z radzieckim trzy B M czterdzieści dwa na przykład. Także, czy trzy B M czterdzieści dwa M. Także tak to wygląda. Nie jest to jakaś niesamowita amunicja. Chociaż rzeczywiście w propagandzie chińskiej, głównie rozpowszechnianej w internecie, to ta ich amunicja to może penetrować ponad metr pancerza i w ogóle cuda niewidy się dzieją. No może jeszcze wyjaśnię jedną rzecz, bo często w internecie, w różnych tam mediach pojawiają się informacje, na przykład czołgu oznaczonego typ dziewięćdziesiąt dziewięć K M wyposażonego w armatę sto pięćdziesiąt dwa czy sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. <clears throat> Takiej maszyny nie zaobserwowano nigdzie, a jestem pewien, że Chińczycy by się czymś takim pochwalili. E, natomiast prezentowano rzekomą armatę czołgową sto pięćdziesiąt dwa milimetry, jeśli mnie pamięć nie myli. Natomiast <laughs> zdjęcia przedstawiały armatę, która do czołgu po prostu by nie weszła, bo miała system oporników, czy raczej system oporopowrotnika, kołyskę typową dla artylerii lufowej, czy to holowanej, czy, czy, czy samobieżnej, i po prostu ta armata by nie weszła. Bardziej armata haubica by nie weszła do czołgu. Była za mało zwarta konstrukcyjnie, jeżeli chodzi o, o zamek. Jeżeli zobaczycie, jak wyglądają zamki armat, to zazwyczaj są bardzo zwarte, mas-, masywne też, podobnie do artylerii, ale, ale są bardziej zwarte, kołyskę mają inną, inny system oporopowrotników, oporników i powrotników. Także, także na pewno nie coś takiego jak typ dziewięćdziesiąt dziewięć K M <laughs> nie istnieje. Jest to wytwór propagandy chińskiej, więc no właśnie. Co o słabościach tych czołgów można powiedzieć? Przede wszystkim do dzisiaj nie zaobserwowano nawet w wariantach wyposażonych w pancerz reaktywny, by pancerz reaktywny pokrywał te fartuchy boczne w jakikolwiek sposób.
Także czołgi chińskie najłatwiej wyeliminować, strzelając właśnie w burty kadłuba. One są też stosunkowo cienkie w czołgach chińskich. Wszystkie czołgi chińskie od typa dziewięćdziesiąt sześć do typa dziewięćdziesiąt dziewięć A mają pięćdziesięciomilimetrowe burty kadłuba, chronione tymi ośmiomilimetrowymi fartuchami z gumy lub ze zwykłej blachy. Także byle R P G, <laughs> nawet nasz rodzimy, już, już nieużywany R P G siedemdziesiąt sześć Komar, też spokojnie mógł przebić burtę kadłuba jakiegokolwiek nowoczesnego chińskiego czołgu. Warto też przypomnieć o tym, że burty wieży również nie są aż tak dobrze zabezpieczone. Znaczy, jeżeli popatrzymy sobie od góry, no widzimy, że, są, że burty wieży są ścięte ku tyłowi. Chodzi o to, że tak jak samo jak w czołgach radzieckich, one są stosunkowo słabo chronione, bo mają tylko pięćdziesiąt milimetrów grubości. Chodzi o to, żeby były jak najbardziej zasłonięte w przedziale tych kątów. Tym niemniej na geometrię wieży, ze względu na geometrię wieży, jeżeli czołg ustawi się na przykład tak, czy wieża będzie przeciwnika ustawiona w ten sposób, to tutaj już można dokonać penetracji stosunkowo prosto, zabijając dowódcę lub działo nowego. Tak samo tutaj pancerz, jeżeli popatrzymy sobie z góry, trafienie w te boczne powierzchnie w kierunku wnętrza wieży, no też powodują, że tego pancerza tutaj dużo nie ma. No oczywiście wokół jarzma jest odlewana, odlewane jarzmo, to jest w zasadzie właściwe jarzmo, plus maska armaty też jest stosunkowo cienka i też odlewana, więc to te elementy nie zapewniają dobrej ochrony, chociaż one są stosunkowo niewielkie. To, to jednak całościowo to całe to jarzmo, no to ma mniej więcej taką samą powierzchnię od przodu jak boczne moduły, jak pojedynczy boczny moduł pancerza specjalnego wieży. Co ciekawe, te moduły są także wymienne. Tutaj widać mocowania śrub. <clears throat> Z czasem trochę to się zmieniło. Są widoczne na późniejszych wozach takie pokrywy, które się zdejmuje i mocowania na śruby są wewnątrz nich, co powoduje, że około czterdzieści do pięćdziesięciu procent grubości modułu zajmuje mechanizm montażu, montażu właśnie wieży, pancerza wieży. No, dobrze, więc co jeszcze można by powiedzieć o tym czołgu chińskim?
Chyba wszystko. Może o ilościach. To czołgi rodziny typ dziewięćdziesiąt sześć są obecnie najliczniej używanym, najliczniej produkowanym typem czołgu w arsenale chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Jest ich około, oceniane jest, że jest ich około wyprodukowanych dwa i pół tysiąca łącznie. Natomiast nowocześniejszych czołgów typ dziewięćdziesiąt dziewięć jest około pięciuset. No i typ dziewięćdziesiąt dziewięć A również około pięciuset, czyli tych nowoczesnych czołgów jest około tysiąca. Tych mniej nowoczesnych serii dziewięćdziesiąt sześć jest dwa i pół tysiąca. Co daje około trzy i pół tysiąca czołgów w flocie chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Natomiast można jeszcze zaobserwować na szkoleniach jednostek rezerwowych, że nadal są jeszcze używane klony czołgów T pięćdziesiąt cztery. No dobrze, to chyba wszystko, co na razie mogę powiedzieć o tej maszynie. Miejmy nadzieję, że może z czasem kolejne warianty lub nowocześniejsze konstrukcje zostaną dodane do, do War Thundera. Będzie można na przykładzie tych bardzo ładnych modeli trzy D zaprezentować te konstrukcje. No więc to chyba będzie na tyle. Trzymajcie się, no i do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia, hej.